Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i po krótkiej przerwie, bo taką sobie troszeczkę zrobiłem, wracam właśnie do Was. A wracam z dość ciekawym pojazdem, z tego względu, że pojazd, można powiedzieć, niezbyt znany, a bardzo ciekawy. Na moim kanale tego pojazdu jeszcze nie było, a mowa tutaj o H W K dwanaście. Co to w ogóle jest za śmieszne cudactwo? Ano, jest to lajcik ósmego poziomu nacji niemieckiej. Tak jest, jest to pojazd drzewkowy. A dzisiejszą powtórkę przedstawi nam kolega Puchatek, z, oczywiście z P S cztery i kilka słów na temat H W K dwanaście. Co to w ogóle jest za pojazd? Ano, tak jak powiedziałem, czołg lekki, z mobilnością bardzo dobrą, ale tutaj raczej nie ma nic dziwnego. Przeważnie lighty mają bardzo dobrą mobilność, to jest ich, można powiedzieć, podstawowa wartość i sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę na tym małym czymś, naprawdę dość fajna wartość. Co dalej? Działo dziewięćdziesiąt milimetrów, bardzo przypominające działo właśnie z R U, czyli dziewiątego poziomu, aczkolwiek penetracja mamy sto osiemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt na pocisku tym premium. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, mamy dwieście czterdzieści, tak więc jak na ósmy tier powiem wam, że nie jest źle. A patrząc ogólnie na konkurencję, jeżeli chodzi o ósmy poziom czołgi lekkie, powiem wam, że konkurencja jest dość spora i to chodzi właśnie tu przeważnie o pojazdy drzewkowe. Mamy Battaliona, mamy, słuchajcie, L T T B, mamy Buldo-, Bulldoga. Naprawdę tych pojazdów jest dość sporo. Jest oczywiście jeszcze W Z, nie byle jaki pojazd. I teraz, kto wie, już niedługo może pojawi nam się nowy konkurent i to, słuchajcie, nie byle jaki. Doskonale wiecie, że na P C jest jeszcze jeden light i to nie byle jaki, chyba jeden z lepszych lightów ogólnie na ósmym poziomie. A nie mówię tutaj o L C Ivenie dziewięćdziesiąt, czy choćby nawet T dziewięćdziesiąt dwa, a mówię tu o L T czterysta trzydzieści dwa. Tak jest. Ten pojazd, kto wie, może pojawi się i u nas na konsoli. Wiem, że wielu graczy pyta ten, o ten właśnie pojazd. Kto wie, kto wie, może w przyszłości pojawi się również on u nas. Jest to typowy naleśnik w porównaniu do, choćby nawet do tego pojazdu, który tu oglądamy, czyli do H W K dwanaście. Jest zupełnie inna sylwetka, o wiele pewnie lepszy kamuflaż. Działo można by było porównać, aczkolwiek są mniejsze uszkodzenia i przeładunek jest porównywalny, ale jeżeli chodzi o właśnie spota, gdzie W czołgach lekkich jest bardzo ważne, jak i również zachowanie kamuflażu. No to myślę, że L T czterysta trzydzieści dwa posiada te dwie wartości na najwyższym poziomie. Teraz jeszcze kilka słów na temat H W K dwanaście. Co my tutaj mamy oczywiście za parametry, jeżeli chodzi o działko? Tak jak wspomniałem, działko dziewięćdziesiąt milimetrów. Czas celowania dwie sekundy, tak więc nieźle. Celność zero trzydzieści sześć, również nieźle. I opuszczanie działa minus dziesięć stopni, tylko nie jestem pewien, czy to działo w ten sposób, jeżeli weźmiemy do przodu, będzie nam się tak opuszczało. Nie sądzę. Prawdopodobnie chodzi tutaj raczej o wychyły na, bardziej na boki. Patrząc na tą mapę El Alamein, no to jest to mapa typowo stworzona właśnie do takich pojazdów, jak właśnie tu oglądamy. I taki kloc, jak zostanie sam osamotniony, nie ma nic do powiedzenia i to jest właśnie najpiękniejsza sprawa, jeżeli chodzi o czołgi lekkie. Nie jest, szczerze wam powiem, nie jest łatwo grać ogólnie czołgiem lekkim. Są to, można powiedzieć, oczy drużyny i jeżeli przetrwamy do końca bitwy, myślę, że na tym drużyna nap- naprawdę bardzo, bardzo skorzysta. Z tego względu, że jeżeli przeciwnik nie ma lighta i jest mapa, można powiedzieć, dość trudna, gdzie spot odgrywa bardzo dużą rolę, to myślę, że nasza pomoc w czołgu lekkim naprawdę pomoże, przybliży drużynę do zwycięstwa. Co do spota, czterysta dziesięć metrów. Słuchajcie, na takim małym piździku, że tak powiem, to jest naprawdę coś pięknego. Gdzieś tam sta-, również możemy próbować sobie stać na takim pasywnym spocie, gdzieś w jakimś krzaczku. Aczkolwiek ta sylwetka tego pojazdu jest dość spora i nie sądzę, żeby on akurat jakoś mocno tutaj nadawał się akurat do takiego właśnie spota, aczkolwiek, no słuchajcie, patrząc na inne lighty na ósmym poziomie, choćby nawet na L T T B, no jest pojazd o wiele, wiele większy. Tu mamy krót-, krótką sylwetkę, aczkolwiek dość wysoką, no i szczerze powiem, ja tym pojazdem nie grałem, ogólnie grałem przy-, przykładowo R U, no to ten pojazd akurat świetnie się nadaje właśnie do spotowania. Ma naprawdę niesamowitą mobilność, działo również daje, daje radę. Patrząc ogólnie właśnie na H W K, również tu widzę potencjał w tym pojeździe, aczkolwiek na pewno, słuchajcie, gra czołgami lekkimi nie jest łatwa, ani naprawdę nie jest przyjemna, no bo wyobraźcie sobie na przykład taką mapę, choćby nawet Ensk, czy jak, jakąkolwiek inną mapę miejską, również tam musimy się potrafić odnaleźć. I to nie jest naprawdę, uwierzcie mi, wcale takie łatwe. Nawet grając na tym poziomie dziesiątym, ta, te lighty są naprawdę dość fajne i dość przyjemne, aczkolwiek słuchajcie, Przy tych kalibrach dział, gdzie mamy na dziesiątym poziomie, życie w lajcie jest przyjemne, ale i krótkie, jeżeli naprawdę nie, za, nie potrafimy ogarnąć tego rodzaju pojazdu. Tu widzę, kolega totalnie znęca się nad wolnymi pojazdami, no bo najpierw czepiał się właśnie czołgów ciężkich, teraz A T piętnaście. Słuchajcie, to są wolne pojazdy, one nie powinny zostać same, uwierzcie mi, te pojazdy powinny mieć jakąkolwiek osłonę, jeżeli zostaną same, niestety kończą właśnie w ten sposób. Tutaj patrzę na, ogólnie na grę kolegi i szczerze powiem, jest to, można powiedzieć, taka gra bardziej na uszkodzenia. Wielu graczy stara się grać, ogólnie powinny czołgi lekkie służyć do tego, żeby grać na asystę, żeby łapać asysty, ale powiem wam, że to naprawdę nie jest tak, jak nam się wydaje i jak powinno być. Z tego względu, że tak, jeżeli my pojedziemy do przodu, nasza drużyna pojedzie zupełnie inną stronę, nie mamy po prostu komu świecić, nie mamy na kim robić asyst i to jest właśnie najgorsze. Nie zawsze jest tak, że jeżeli my sobie wybierzemy miejsce, gdzie jedziemy i ktoś za nami pojedzie, nie zawsze właśnie tak jest, że nasza drużyna będzie tak wspa- wspaniałomyślna i zagra pod lighta. Nie, dlatego bardzo, bardzo wielu graczy właśnie lightami stara się raczej grać pod uszkodzenia i jak na dzisiejsze czasy niestety nie ma żadnej perspektywy, żeby było inaczej. Czasami mówię, jeżeli jest ogarnięta drużyna i po-, pojedzie za nami i tych asyst naprawdę nałapiemy, to jest super, ale mówię, to jest jeden na dziesięć, można powiedzieć, takie bitwy nam się trafiają, a tu kolega naprawdę rozegrał bardzo fajną potyczkę, mamy fajny wynik jak na taki mały po-, pojazd, prawie sześć tysięcy uszkodzeń, plus do tego asysty, tak więc naprawdę wynik zacny jak na ósmy poziom. Oczywiście dziękuję Puchatkowi, następnym razem jedynie proszę o to, żeby wyciszyć tych przeszkadzających, co słychać ich w tle. Dziękuję ślicznie za uwagę, a Puchatkowi gratuluję jakże zacnego wyniku. Do usłyszenia, hej!